Love Island, Mateusz Mitko i Dawid Dybowski do Islanderów. Poznajcie nowych uczestników Wyspy Milości. Uczestnicy najnowszej edycji Love Island zdecydowanie nie mogą narzekać na nudę. Jakby jednak emocji było im malo, do grona wyspiarzy, rywalizujących o serca goracych singli i spory zastrzyk gotówki, dolaczyli kolejni uczestnicy. Czy uda im się znaleźć wymarzona miłość? Wielka klótnia w Love Island. Wyspa Milości. Oto zwiastun. Love Island. Wyspa Milości, nastąpiło przeparowanie. Kamil wybrał Lolę. Szok wśród dziewczyn. Miejsce zamieszkania, Pszów. Mateusz pochodzi ze Śląska. Pracuje w kopalni. Tam przede wszystkim dba o bezpieczeństwo innych górników. Do jego obowiązków należy na przykład mierzenie stężenia metanu podziemia. Jego praca jest niezwykle odpowiedzialnym zajęciem. W czasie wolnym uprawia sport, trenuje brazylijskie jiu-jitsu, chodzi na siłownię. Jest ekstrawertykiem, ale potrafi też wysłuchać innych. Lubi adrenalinę i jest typowym bykiem. Otwiera się przed druga osoba dopiero wtedy, gdy jej dobrze zaufa. Szuka związku na stale. Uwielbia błyskotliwe i długie rozmowa. Lubi kobiety inteligentne. Jeśli dziewczyna kocha sport i podróże, to będzie idealna partnerka dla Matiego. W oczach dziewczyny odczytuje wszystko. Dlatego pierwsza uwaga zwraca na oczy. Gustuje szczególnie w rudych dziewczynach. Miejsce zamieszkania, Toruń. Dawid prowadzi bardzo zdrowy i aktywny tryb życia. Z zawodu jest kucharzem i marzy o tym, by założyć kiedyś własną restaurację. Chciałby nie tylko nie zarządzać, ale także w niej gotować. Islander uwielbia sport, uprawia boks. Ma duże poczucie humoru, jest otwarty na nowe znajomości. Jest konkretny i szczery. Lubi swoje obecne życie, ale chciałby już zmienić status związku. Szuka więc kobiety, która będzie z nim szła przez życie jako żona. Istota w związku dla Dawida jest przede wszystkim umiejętność porozumiewania się i komunikatywność. Szuka kobiety lojalnej i szczerej. Lubi niższe kobiety, ale kolor włosów nie ma znaczenia. Z rodzicami ma nadzwyczaj dobre relacje. Jego rodzeństwo trzyma za niego kciuki, aby wreszcie znalazł miłość. Jak myślicie, czy nowi uczestnicy mają szansę namieszać na Wyspie Milości? Love Island. Wyspa Milości na antenie TV4 od poniedziałku do piątku i w niedzielę o godzinie 21:00. Najnowsze odcinki 7 sezonu Love Island. Wyspa Milości można oglądać bezpłatnie na stronie polsat.go.pl lub w aplikacji Polsat Go.